Szczęść Boże! Witam Was, kochani, na kanale Serce do Serca. Dzisiaj porozmawiamy sobie o łasce wolności i łasce szczęścia. Na początku chciałabym powiedzieć, że wszyscy otrzymaliśmy to samo. Bóg jest ciągle w tym samym miejscu. On nigdy nie ruszył się z tronu Twojego serca. Już nawet nie chodzi o badania naukowe, które pokazują, że Bóg podpisał się swoim imieniem na każdej Twojej żywej komórce. To jest niesamowite, kochani, że jesteśmy tabernakulum Boga. To jest niesamowite. Dlatego tak bardzo ważne jest, abyśmy pokochali ciszę. Wszyscy ludzie, którzy poznali smaku wolności i doznali tego szczęścia, ukochali ciszę. W ciszy jest wszystko. W ciszy najpierw musimy usłyszeć samych siebie, swoje sztormy, burze, pragnienia, różnego rodzaju nieuporządkowane emocje jak zazdrość, złość, nieprzebaczenie. I kiedy skonfrontujemy się z tym wszystkim, kiedy przeanalizujemy to, że ciągle On jest, jam jest ten, który jest, powolutku zaczynamy uspokajać ten sztorm i zaczynamy wchodzić w nowe, ale tak naprawdę to samo, tylko spokojne morze. I dopiero na spokojnym morzu wchodzimy w źródło prawdziwej szczęśliwości, Królestwa Niebieskiego, które zawsze było. Dlaczego Jezus był tak bardzo znienawidzony przez kapłanów i faryzeuszy? Ponieważ był buntownikiem w obliczu systemu i religii. Jezus nienawidził reguł, Jezus nienawidził schematów, Jezus nienawidził pewnych form religijnych i działań zero-jedynkowych. Dlatego w szabat wykraczał poza prawo, dlatego pokazywał im, że może być w świątyni, a może też być poza świątynią z innymi ludźmi, którzy byli z tej świątyni wyrzuceni. Pytanie, jakim ty jesteś człowiekiem? Czy jesteś tym samym, czym jest Jezus? Czy chodzisz do instytucji Kościoła po to, aby zapracować sobie na jakieś niebo gdzieś tam, ale wcale w tu i teraz go nie znasz?
Jezus powiedział do Nikodema, że aby wejść do Królestwa Niebieskiego, potrzeba jest narodzić się na nowo. I w tym jest pełnia prawdy, ponieważ ja tego doświadczyłam i nie byłam w żadnym budynku, byłam w swoim pokoju. To była jedna decyzja, w której musiałam skonfrontować się z wężem starodawnym, to znaczy z moim własnym ego, które chciało żyć po swojemu i dla siebie. Więc Jezus nie straszy cię, że wejdziesz do jakiegoś tam piekła, gdzie będziesz się palił w smołach przez wzgląd na obżarstwo czy cudzołóstwo. Puść to wolno. Jezus powiedział w innym zrozumieniu niż ty posiadasz, ponieważ Pismo Święte nie jest do interpretacji ludzkiej. Dopiero kiedy narodzisz się na nowo z ducha, możesz rozumieć te słowa w duchu i w prawdzie. A takich to czcicieli chce mieć Bóg Ojciec, powiedział Jezus do Samarytanki, która nie mogła uczestniczyć w obrzędach faryzeuszy w kościołach. Ani na tej górze, ani w tym budynku. Bóg chce czci w duchu i w prawdzie. Świątynia może być narzędziem, tak jak powiedział Jezus. Tak samo ja chodzę do świątyni, aby doznać ciszy. Nie mogę się odnaleźć tam, gdzie grają te wszystkie dźwięki, melodie, albo ludzie powtarzają te same schematy. Ja się nie odnajduję praktycznie nigdy w takim systemie. Ale kiedy jest cisza w kaplicy, ja spotykam się z tatą i doznaję pełni szczęścia i wychodzę przemieniona niczym Mojżesz po modlitwie. Tym powinna być modlitwa, medytacją i spotkaniem się najpierw z tym, co jest we mnie, zmiażdżeniem głowy węża starodawnego, czyli twojego ego, nie jakiegoś zewnętrznego stwora. Kiedy ego obumiera, znika lęk i religijność, a wchodzimy w duchowość, wchodzimy w przestrzeń ducha, w której doświadczamy prawdziwej wolności i prawdziwej pełni, o której mówił Jezus, że kto mnie zasmakuje, przestaje pragnąć. Więc pytanie, czy znamy tego samego Jezusa? Bo czasami ludzie myślą, że znają Jezusa, ale cały czas są pod władzą prawa religijnego i próbują postami, jałmużną, modlitwą wyrównać swoje wykroczenia z poziomu ego, w którym tkwią, ponieważ uciekli od nowych narodzin, ponieważ się ich bali, ponieważ wielu z nas chce trzymać w garści kontrolę. Zrobię te przykazania, które mi każesz i dostąpię tego, czego chcę, pozostawając nadal przy swoim życiu w ciele.
Wiele ludzi ocenia jakieś niedoskonałości w innych ludziach, albo mówią, że to, co zewnętrzne, jest nieczyste w tobie. To samo robili ludzie, którzy byli pod prawem. Oceniali i kategoryzowali na zasadzie zewnętrznych obrządków czy <clears throat> zewnętrznego wizerunku, ale zapominali patrzeć prosto w ducha. I może dzisiaj patrzysz na mnie i mówisz, ten makijaż nie pasuje mi do tego, co ty mówisz. Ale chcę ci powiedzieć, że mój makijaż jest lekki. Natomiast moja uroda jest wyrazista, ale otrzymałam ją od Ojca. Mój Ojciec stworzył moje piękno, zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne. I kocham siebie tak samo bez makijażu, jak i w makijażu, który, jak podkreślę, jest subtelny i zgrywa się z moją duszą. Ja, widząc siebie w lustrze, widzę harmonię. Widzę to, że jestem ze sobą połączona i że Ojciec kocha i akceptuje mnie. I dopiero wtedy, kiedy kocham siebie i akceptuję, mogę iść i kochać innych. Kiedy tego nie ma, kiedy oceniam innych ludzi, kiedy chcę ich kontrolować i wpływać na nich. Muszę zrozumieć, dlaczego to robię i co jest takiego we mnie, co nie pozwala mi być w przepływie z innymi ludźmi i w zgodzie i w akceptacji, o czym Wam mówiłam wcześniej. Bóg nauczył mnie wolności, nawet wtedy, kiedy coś nie pasuje do mojego systemu wierzeń. Ja wiem, że wszyscy jesteśmy połączeni niewidzialną nicią i jesteśmy albo w duchu, albo w ciele i w konsumpcjonizmie. Konsumpcjonizm blokuje ducha, ale skąd ty wiesz, czy dany człowiek jest w konsumpcjonizmie? Po owocach, po tym, czy on jest prawdziwie wolny i czy potrafi kochać. Tylko po tym masz prawo wejść w przestrzeń prawdy lub fałszu. Nie ma nic pomiędzy. Więc albo człowiek jest w prawdzie i jest narodzony z Boga i jego serce o tym zaświadcza, nie makijaż, nie to, czy umytymi rękoma je obiad, tak jak to byli, było w przypadku faryzeuszy, którzy oceniali uczniów Jezusa, prostytutki, celników, tych wszystkich nędzników, których Jezus wybrał i powołał. I trzeba zrozumieć, że oni oceniali to, że Jego uczniowie nie postępowali zgodnie z ich prawem religijnym, kościelnym. I dzisiaj, dzisiaj jest podobnie. Masz swoje prawo, ja mogę poza nie wykraczać, ale moje serce jest miłujące, moje serce jest przepełnione Ojcem, moje serce jest zjednoczone z Nim, moje serce jest prawdziwie wolne i jestem zdolna, by kochać, ponieważ usuwam wszystkie przeszkody w postaci moich egocentrycznych schematów zachowań. I jestem w przepływie, dlatego jestem szczęśliwa. I trzeba zrozumieć, że czasami my jako ludzie Myślimy, że jakaś osoba da nam to, czego my potrzebujemy, ale kiedy jesteś w potrzebie, nie jesteś nowonarodzony. Kiedy jesteś w oczekiwaniu, nie jesteś nowonarodzony. Kiedy jesteś w pustce, nie jesteś nowonarodzony. Pełnia i szczęście jest tu i teraz i zawsze wynika ona z medytacji, z ciszy, nie z klepaniny, jak powiedział Jezus, że myślicie, że otrzymacie przez wzgląd na swoje wielomóstwo, może kolejna nowenna, a może kolejne coś tam i przebłagam tego zewnętrznego Boga. Ale Bóg nie jest czymś zewnętrznym. Bóg jest w tobie. I tak jak mówi Ewangelia Jana, Jezus powiedział do faryzeuszy, czy nie powiedziano, że jesteście bogami? Bóg doświadcza tego samego, co ty w tobie. I czasami to ty jesteś właśnie tym, który krępuje Boga, który go zaciśnia, który go chowa w tym więzieniu i nie pozwala mu być w tej ekspresji kreowania rzeczywistości zgodnie z Królestwem Niebieskim, które ciągle jest. Więc nie boję się śmierci wtedy, kiedy narodziłam się na nowo z ducha, ponieważ wiem, jak smakuje królestwo, które jest we mnie przeżywane non-stop, sekunda po sekundzie. Mogę być w medytowaniu Królestwa Niebieskiego, odpuszczać. Dlatego ta modlitwa Ojcze Nasz jest nie tylko czymś, co ty masz odklepać, ale czymś, co ty masz pojąć w głębi ducha, czymś, co jest mm, smakiem, czymś, co jest pełnią, czymś, co jest poznaniem. I możesz te słowa przyoblec w swoje, na swoje podobieństwo tego, co ty doświadczasz wewnątrz. Ja nigdy nie modlę się tak samo. Zawsze moja modlitwa jest coraz bardziej żywa, ekspresyjna, a czasami jest milczeniem i przyjmowaniem tego przepływu miłości Ojca od głowy do stóp i, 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 i wszędzie. Dlatego Jezus powiedział, że Królestwo Boże jest i tu, i na zewnątrz. Jest wszędzie. Ale poznali je tylko ci, którzy przestali się wstecz oglądać, ponieważ powiedział Jezus, że każdy, kto się ogląda wstecz, rozpamiętuje swoją przeszłość, jest w nieprzebaczeniu, jest w ocenie innych ludzi, ciągle analizuje, nie może usłyszeć Bogu, głosu Boga, bo ciągle jest w tej analizie rzeczywistości. Jesteś w konsumpcjonizmie, nawet jeżeli masz etykietkę katolik, protestant, zielonoświątkowy, jakkolwiek siebie nie nazwiesz, jakąkolwiek etykietę religijną na siebie nie nałożysz, jeżeli nie jesteś wolny, prawdziwie wolny i ciągle jesteś właśnie w tym materializmie i nie ufasz, bo wolność bierze się też z ufności, że Ojciec we mnie żyje i ja po prostu potrzebuję to chwycić i się tym zasmakować. Tak jak mówi Biblia, rozradować swoje serce w Panu, a On spełnia wszystko, co jest pragnieniem mojego serca, bo w końcu poznałam te prawdziwe pragnienia mojego serca, które zawsze tam były od maleńkości.
Dziecko rodzi się czyste, bez zmazy. Dziecko rodzi się niczym najpiękniejsze dzieło miłości Ojca. Dziecko rodzi się jak Jezus, który przyszedł po to, aby ukazać światu prawdę. Problem polega na tym, że my, będąc niezdolni do miłości, działający z poziomu starodawnego węża, ego, próbujemy nasze dzieci uczynić więźniami procedur religijnych i naszych własnych przekonań. Wpędzamy je w tak zwany katabolizm duchowy, zamiast przestrzeń, w którym mogą dokonywać właśnie osobistego rozeznania, co jest dla nich dobre, a co złe. Tak jak puścił nas Ojciec w raju, dzisiaj jesteśmy w tym samym raju. Nic się nie zmieniło. Biblii nie czytamy z poziomu tego, co było. Biblię czytamy z poziomu tego, co jest. To ciągle jest. Jego słowo jest żywe, eksploruje w Twoim życiu, ale ciągle jest. I Biblia nie nudzi wtedy, kiedy czytam ją z poziomu nowych narodzin, z poziomu życia, które zrodziło się we mnie i jest w moim duchu. Dlatego każdy z nas jest egoistą, jeżeli mówi, że kocha Boga, ale jest z Nim tylko i wyłącznie dlatego, aby On spełnił coś dla Niego. Każdy z nas jest egoistą, jeżeli chce być z drugim człowiekiem, ale tak naprawdę lubi stan, w którym odczuwa, kiedy się przy nim znajduje. Jeżeli coś z zewnątrz sprawia, że czujesz się jakiś, to nadal jesteś w poziomu ego, nadal jesteś pod panowaniem sił zła, ciemności. To jest nieczysta energia duchowa, która jest w tym świecie, ponieważ Bóg nigdy nie odbiera życia. Dlatego straszenie jakąś, um, jakimś po prostu piekłem, w którym są jakieś tortury, jest czymś strasznym. I nie wierzyłabym we wszystko, co ci powiedziano w tym życiu, ponieważ może się to okazać iluzją. Nawet szatan jest puszczony wolno na tej planecie, tylko dlatego, że Bóg nigdy nie odbiera życia. Bóg tak jak ja, kiedy ludzie hejtują mnie, kiedy ludzie oceniają mnie, kiedy są nieustępliwi, zakładają kolejne konta, ja ich nadal blokuję. Oczyszczam środowisko wokół siebie, bo szanuję swoją świętą energię, która wypływa z jedności z Ojcem. I jeżeli nie będę siebie szanować, przestaję być w prawdzie. Ojciec nie mógł pozwolić na to, aby szatan, który oddał hołd ego i chciał stać się pyszny, i taki też się stał, ponieważ wszystko staje się wobec naszej myśli. Tak jak powiedział Jezus do Alicji Lenczewskiej, że każda myśl ma energię, częstotliwość, o tym również mówią badania naukowe. I teraz niebo, które jest przestrzenią stanu umysłu i ducha, jest czystością, jest miłością, jest ekspresją wszystkiego, co najwspanialsze i najbardziej obfite w dobroć i czystość.
Nie mogło zostać skażone przez pysznego szatana. Dlatego wszyscy ludzie, którzy próbują skazić moje środowisko, są strącani z mojego Królestwa Niebieskiego. Tak jak Bóg strąca szatana na ziemię, tak i ja strącam tych, którzy należą do ziemi, którzy są w materializmie, ja ich tam wyrzucam. Ale nie pozbawiam ich życia. Niech chodzą sobie swoimi drogami, ale nie mogą chodzić w moim królestwie, bo go nie poznali. Dlatego każdy, kto poznał Królestwo Niebieskie, jest mi bratem, siostrą i matką. I wszyscy jesteśmy jedno, kiedy jesteśmy w Ojcu i mamy tego samego Ojca, ponieważ Jezus powiedział, że kto się naradza na nowo z ducha, jest jedno z Ojcem i nie ma tam miejsca na podziały, ponieważ wszyscy rozumiemy tę samą prawdę, pomimo tego, że możemy ją obrać inaczej w słowa. Jesteśmy prawdziwie wolni, kiedy pojęliśmy te prawdy, o których tutaj Ci powiedziałam. Zostań z prawdziwym, żywym Bogiem i ukochaj ciszę i rozpoznaj wszystkie swoje własne punkty ego, w którym jesteś zależny, abyś mógł stać się wolny od tych zależności i abyś mógł dostąpić prawdziwej łaski wolności. Ponieważ Bóg Ojciec, kiedy pewnego rodzaju na mojej drodze pojawił się mężczyzna, który był splątany ego, czyli pychą, i powiedział mi: Klaudio, ty, ja nie rozumiem tej twojej lekkości, tej wolności, że ty się w ogóle nie martwisz, dziewczyno, czy się spóźnisz na samolot, czy będzie ci brakować finansów, ty przestałaś się martwić, ja tego nie rozumiem. Nie rozumiesz, bo jeszcze nie jesteś w Ojcu, a Ojciec w tobie. To był mężczyzna, który chodził codziennie na msze święte, należał do wojowników Maryi, ale nadal nie był narodzony na nowo, ażeby wejść w królestwo tu i teraz, nie gdzieś tam po śmierci. To jest tu i teraz. Możesz przestać się bać śmierci w jednej sekundzie, kiedy narodzisz się na nowo z ducha i zrozumiesz, że jesteś połączony z Ojcem. I tak jak powiedział Bóg Ojciec do jednej z kobiet, która doświadczyła śmierci, e, właśnie z tego doświadczenia po życiu, kiedy wyszła z ciała, i Ojciec jej powiedział, że energia nigdy nie umiera, ona jest. Ojciec jest czystą energią, duchową. Ojciec jest duchem. Dlatego potrzebuje czci w prawdzie i w duchu. Następną sprawą jest to, że na modlitwie możemy dostawać obrazy, możemy dostawać słowa i możemy być w tej przestrzeni ekspresji, która ciągle jest. Możemy być kreatorami, kiedy naszą kierownicę trzyma życie Ojca.
To jest niesamowite. I teraz ojciec pokazał mi dwójkę dzieci, które on uczył budować dom i dał im odpowiednie narzędzia do budowy tego domu. W tym obrazie, który otrzymałam podczas zamkniętych oczu na modlitwie, kiedy zapytałam ojca, czy to prawda, czy ty musisz być aż tak niesprawiedliwy, ojcze, że tylko ja dostałam takie łaski? Ojciec natychmiast mi odpowiedział obrazami, bardzo namacalnymi, w których przeniosłam się i byłam z ojcem. I byłam tam jako mała dziewczynka, trzy-czteroletnia. Przypomniały mi się lata moich pierwszych młodości, w których byłam zafascynowana przyrodą i tym całym dziełem stworzenia Boga, zakochana w tym, zanurzona. I byłam w tym przepływie, który świat i instytucje religijne próbowały mi odebrać, ponieważ nie służyły temu Bogu. Instytucje są w śnie, a Bóg chciał dać życie i przywrócić wzrok niewidomym. Ale dziś mamy instytucje wypełnione niewidomymi, którzy służą fałszywemu Bogu. I teraz Bóg pokazał mi tą naukę, On mi mówił o tym wszystkim. Ja byłam tam jako mała dziewczynka i obok mnie był ten mężczyzna, którego Bóg postawił na mojej drodze, który był zbuntowany, był w swoim ego, nie mógł się narodzić na nowo z ducha, ponieważ nie pragnął na tyle mocno wolności i jedności z Ojcem, aby puścić kontrolę swojego życia i wolał oceniać tych, którzy mieli tę lekkość z bycia dzieckiem Bożym. I pokazał mi, że On dał mi i temu chłopcu, który był pokazany jako mój brat, byliśmy maleńcy tam w tej przestrzeni modlitwy, i pokazał mi, że Bóg Ojciec podszedł i dał nam narzędzia i zaczął prorokować. Ojciec zaczął nam prorokować i mówić, jak stworzyć tę nową budowlę, która miała symbolizować świątynię Ducha Świętego, miejsce przybytku Ojca, to ja i ty. I tamten chłopiec dostał te narzędzia, ale przestał być zaabsorbowany w słowa Ojca i za chwilę znalazł sobie nowe narzędzia i zaczął budować swoją budowlę, budowaną na materializmie, na własnym, starodawnym, wężowym ego, które chce myśleć po swojemu i chce dogadzać swojemu ego. A ja byłam zaabsorbowana tymi słowami, zafascynowana, pełna podziwu i chęci współpracy z tą łaską. I zbudowaliśmy przepiękną budowlę, w której byłam prawdziwie wolna, tańczyłam, byłam lekka i posiadałam niesamowity przepływ mądrości słów Ojca, które nie wypływały ze mnie, ale ten przepływ był, bo Ojciec żył we mnie i dawał mi słowa, zwój mądrości, które mogłam przekazywać innym, by czynić innych uczniami.
uczniami Ojca. Dlatego ty i ja mamy te same narzędzia, ale jeżeli nie odrobiłeś lekcji, musisz powtórzyć klasę. Dlatego tu jestem, aby ci to przekazać i abyś mogła i mógł stać się prawdziwie wolny i wolna. Dziękuję, kochani, za to, że jesteście. Kontakt do mnie zostawiam pod tym filmikiem. Dziękuję za wsparcie kanału Serce do Serca i za to, że możemy łączyć się w prawdzie i oczyszczać iluzje. Dbajcie o siebie. Cześć!